Siema, siema. Nagrywałem filmik pół roku temu, jak podnosiłem pierwsza sto kilo od dawna, dawna. Chociaż byłem po operacji barku, tak jak widać. No cóż, minęło pół roku, więc cały czas ćwiczę. Bardzo dużo schudłem, kondycja się poprawiła. No i Wam dzisiaj pokażę, czyli pięć, pięć, trzy razy po pięć, dwudziestkę, dziesiątkę. Razem mamy czterdzieści pięć kilo z jednej i z drugiej, co nam daje dziewięćdziesiąt plus, no niby dycha będzie sztanga. No i co? Przedtem podniosłem tylko jeden raz. Chcecie zobaczyć teraz? Oglądajcie do końca. Ten filmik Was zaskoczy. Pójdzie to pójdzie, jak nie pójdzie, to chuj. No i co? Poszło. Jak poszło tyle pięć razy, no to co? Zobaczymy, czy pójdzie więcej. Dorzucimy, dorzucimy jeszcze dziesięć kilo. Żebyście mi nie powiedzieli, że czasami sztanga może waży osiem kilo. Bo może tak być, nie mówię, że nie. To teraz mamy sto kilo równo obciążenia. Jeszcze Wam pokażę. dwa i pół kilograma oczywiście dodajemy. dwa razy dwa i pół, czyli jest dziesięć. Czyli to będzie sto dziesięć kilo. Już, już Wam pokazuję, żeby nie było lipy. Jest tyle samo. Plus dwa i pół. No i już jestem troszeczkę po siłowni, ale myślę, że jeden raz to podniosę. Chociaż chciałbym dwa. Jak pójdzie, to pójdzie. Jak nie pójdzie, to chuj. Hop.
No i co leszcze? Mówiliście, że się nie opłaca ćwiczyć. Wygląd się poprawił. Siła się poprawiła. W głowie się poprawiło. Życie się poprawiło. Jak pójdzie, to pójdzie. A jak nie pójdzie, to chuj. Mogę.